Druga zmiana to za Mikołaja Kroka Hubert Jabłoński w czerwonym kasku, a zgodnie z programem w żółtym niełapalny Jason Doyle, absolutny faworyt tej konfrontacji. W 10. wyścigu stawkę uzupełnia Oskar Niebieski Fajfer. Co tu się wydarzy? 60 kilka sekund i wszystko będzie jasne. Włókniarz na dwóch pierwszych miejscach, Karczewski drugi, teraz nam się pogubiło, mój Boże.
Powtórka.
Tak, szalenie ważna informacja, że również drugi z poszkodowanych zawodników Oskar Fajfer podniósł się o własnych siłach. Tu jeszcze raz spójrzmy na powtórkę tego bardzo niebezpiecznie wyglądającego upadku.
Już miejmy nadzieję, tych wypadków dzisiaj nie będzie. Mieliśmy dwa bardzo groźne zdarzenia. Mamy nadzieję, że na tym to się zakończy. No tutaj no widzimy, jak Oskar Fajfer niemalże wyleciał przez tą kierownicę.
Jeszcze przejechał przez dobrych kilka metrów, prawda?
Tak.
Też niecodzienna sytuacja.
No to z jednej strony może i dobrze, bo wytracił tą prędkość, zanim upadł o tą twardą nawierzchnię tego toru. Ale też ten motocykl no tak wyrzucił jakby taką stawkę, że zawodnicy no chyba są jeszcze z twardszej gumy niż zwykle ulepieni na to zdarzenie.
Oskar Fajfer zapewne jutro odczuje skutki tego upadku, ale dzisiaj jak każdy żużlowiec mega twardy. Tu jeszcze z innego ujęcia kamery ten właśnie.
Też widzieliśmy, że Karczewski bardzo niebezpiecznie upadł na swój lewy obojczyk, za który się trzymał, jak schodził z toru. Karczewski.